Kiedy wybrałem medycynę, wiedziałem, że będę zajmował się ludźmi chorymi, kiedy skończę te studia, że będę zajmował się pomaganiem ludziom chorym. Bardzo realnie dotykaliśmy śmierci w czasie studiów od pierwszego już roku. A potem coraz bardziej przekonywałem się, że tak naprawdę to, co jest ważne, to, co jest prawdą, jest tylko życie. Zaczyna się od pierwszego oddechu, podróż zaczyna się rzeczywiście od spakowania walizek i wyjazdu dokądś, potem podróżowania. I kiedyś trzeba ją zakończyć. I jako lekarz medycyny paliatywnej towarzyszę osobom, które z tej podróży, można powiedzieć, już wracają. Myśl taka przyszła mi po takim epizodzie, który miałem też w swoim życiu, kiedy podczas badania na krótko zatrzymało mi się krążenie, oddychanie. I nie opowiadam tutaj o tym, że umarłem, że widziałem anioła, tunel, coś jeszcze, bo takie rzeczy w ogóle nie miały miejsca. Raczej było to wydarzenie, które skłoniło mnie do takiej refleksji nad kruchością życia ludzkiego. Nad tym, że jesteśmy, no, a potem pstryk i nagle nas nie ma, jakby ktoś wyłączył światło. Przyszła mi wtedy do głowy taka myśl, żeby skoro życie jest takie kruche, zrobić coś takiego, co będzie mocno szalone. Jeżeli życie jest tak kruche, to nie ma czasu, żeby robić w nim rzeczy ważne. Trzeba robić tylko te najważniejsze, te bardzo ważne. I pomyślałem, że skoro mnie tak pociąga medycyna paliatywna, to może w tym kierunku, to może otworzyć hospicjum, no ale nie w Warszawie, nie pod Warszawą. Rzeczywiście otworzyć je gdzieś, gdzie istnieje biała plama w opiece paliatywnej. Bardzo bym nie chciał, żeby słowo hospicjum, opieka paliatywna, medycyna paliatywna, opieka hospicyjna kojarzyły się ze śmiercią, bo to jest, no, pewnie gdyby pan posadził tutaj naprzeciwko siebie patomorfologa, może pracownika kostnicy lub krematorium, moglibyście rzeczywiście rozmawiać o umarłych. My rozmawiamy o żywych, u kresu życia, u żywych, których podróż właśnie się kończy. I medycyna paliatywna jest także medycyną właśnie tych żywych.